Ym, kochanie, wszystko jest zrobione. Pozmywane śmieci wyrzucone, obiad zrobiony, podkurzany, pies wyprowadzony i pieniądze na koncie. Czy coś jeszcze zrobić, kochanie?
Moje drogie panie, bądźcie zawsze piękne, dbajcie o siebie i o swoje zdrowie.
Z okazji waszego święta życzę wam wszystkiego najlepszego.
Żebyście mogły rzucić wszystkie swoje obowiązki na bok, zająć się sobą, mieć trochę spokoju, odpocząć,
Znajdujcie każdego dnia chwilę na relaks, na odpoczynek, na regenerację.
Dużo radości, pogody życia przede wszystkim.
wziąć długą, relaksacyjną kąpiel, nawilżyć swoje ciało i czuć się super w ten dzień.
No i z okazji waszego święta życzę wam dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Do zobaczenia i pozdrawiam.
Mam dla Was konkurs niespodziankę. Pierwsze pięć osób subskrybujących kanał dermotv, które poda w komentarzu pod filmem na YouTubie minimum dwa składniki Cetaphilu wpływające na nawilżenie skóry, otrzyma zestaw dermokosmetyków. Dla ułatwienia dodam, że podpowiedź znajduje się w jednym z filmów na kanale dermotv.